Książki pod tytułem Magiczne drzewo opowiadają o tym, że kiedyś nad Doliną Warty stało sobie magiczne drzewo. Jednak podczas burzy się przewróciło. Ludzie pocięli je na kawałki i zrobili z nich magiczne przedmioty. W każdym została cząstka magii. Bohaterowie tych książek szukają w każdej innej części innego przedmiotu. Głównym bohaterem jest chłopiec o imieniu Kuki. Razem z przyjaciółmi Gabi i Blubkiem przeżywają różne przygody. Najbardziej podobał mi się moment z części Cień Smoka, kiedy z figurki stworzyła się dziewczynka o imieniu Idalia. Chciałabym polecić książki z serii pod tytułem Magiczne drzewo. Autorem ich jest Andrzej Maleszka.